Nikt nie spodziewał się tego po Toyocie. Ani analitycy, ani Detroit, ani nawet zagorzali fani samochodów elektrycznych, którzy uważali, że Toyota jest lata w tyle. Ale z dnia na dzień największy producent samochodów na świecie po prostu rozpalił wyścig na rynku baterii. Prawdziwy, gotowy do jazdy akumulator ze stałym elektrolitem. Ponad tysiąc dziewięćset kilometrów na jednym ładowaniu. Pełne naładowanie w pięć minut. Żadnego kryzysu litu, żadnej polityki kobaltu, zero kompromisów. I to nie jest zakurzony prototyp zamknięty w laboratorium badawczym. Już wyjeżdża z linii pilotażowych Toyoty w Aichi w Japonii, przygotowany do masowej produkcji. Pierwszy model, kompaktowa Toyota w cenie poniżej trzydzieści zero dolarów, celująca prosto w serce globalnego rynku samochodowego. W ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin od ujawnienia informacji dostawcy akumulatorów wpadli w panikę. Wartość akcji tradycyjnych producentów samochodów spadła o miliardy, a cała scena startupów elektrycznych zrównana z ziemią. Bo to coś więcej niż zasięg. To coś więcej niż prędkość. To kontrola. Posiadanie technologii, która może zasilać samochody, samoloty, domy, a nawet całe miasta, bez ograniczeń związanych z uzależnieniem od litu. Akumulatory półprzewodnikowe miały być dostępne za dekady. Toyota po prostu wciągnęła przyszłość w teraźniejszość. Na dużą skalę. I robiąc to, być może zmienili zasady całej gry energetycznej. Jeśli chcesz zobaczyć, jak przełom Toyoty może zmienić przyszłość energetyki, kliknij przycisk Lubię to. Zasubskrybuj nasz, nasz kanał, aby otrzymywać więcej przełomowych informacji i daj nam znać w komentarzach, czy Toyota właśnie dokonała ruchu, który zostawia w tyle wszystkich konkurentów? Przez dekady świat pojazdów elektrycznych był zamknięty w litowej klatce. Ogniwa litowo-jonowe były królem baterii. Mocne, owszem, ale też niestabilne, o krótkim zasięgu i boleśnie powolnym ładowaniu. I zawsze to ciągłe ryzyko niekontrolowanego wzrostu temperatury. Jak to się nazywa w branży? Może się zapalić. Pytanie nigdy nie brzmiało, czy ktoś się wyrwie. Ale kto? I nikt, absolutnie nikt, nie sądził, że będzie to Toyota. Żadnego globalnego odliczania. Żadnej transmisji na żywo. Żadnych świateł scenicznych. Tylko zamknięty szczyt inżynierów w Toyota City, w którym uczestniczyli tylko najwyżsi rangą menedżerowie, wybrani inwestorzy i garstka oszołomionych inżynierów. Two. Co wydarzyło się w środku, było niczym innym, jak wydarzeniem historycznym. Toyota Toyota potwierdziła, że ich program baterii ze stałym elektrolitem nie był odległym marzeniem. Był realny, w pełni funkcjonalny i już przekraczał granice, które kiedyś uważano za niemożliwe. Te ogniwa były nieustannie testowane przez ponad osiemnaście miesięcy i zintegrowane z prototypowymi pakietami, które biją wszelkie rekordy wydajności w dziedzinie pojazdów elektrycznych. Liczby? Potwierdzone tysiąc dziewięćset kilometrów na jednym ładowaniu. Czas ładowania? Mniej niż pięć minut. Ta sama jednostka napędowa, która może przewieźć cię z Tokio do Fukuoki bez zatrzymywania się, może zatankować szybciej niż filiżanka zielonej herbaty. Toyota nie zaprezentowała tego dnia samochodu koncepcyjnego. Zaprezentowali coś o wiele bardziej niebezpiecznego dla swoich rywali. Dowód, że era litu dobiega końca. Na jednym ze slajdów ze spotkania, które wyciekły, pojedyncze zdanie napisane pogrubionymi, czarnymi literami wywołało szok w branży motoryzacyjnej. Poza litem. To nie tylko ulepszenie. To początek nowej ery baterii. Taki, w którym Toyota trzyma klucze, a reszta branży nagle ściga się, by ją dogonić. Dlaczego więc przełom Toyoty wywołuje szok w całej branży pojazdów elektrycznych? Po pierwsze, usunęli wadę, która od samego początku nękała baterie litowo-jonowe, łatwopalny elektrolit w stanie ciekłym. Zamiast lotnej, łatwopalnej cieczy. Ogniwa Toyoty w stanie stałym wykorzystują opatentowaną ceramiczno-polimerową matrycę, która jest stabilna w ekstremalnych warunkach, bezpieczna podczas kolizji i niezwykle wydajna w przenoszeniu energii. Skok w wydajności jest oszałamiający. Gęstość energetyczna wzrosła z około dwieście pięćdziesiąt watogodzin na kilogram w najlepszych ogniwach do pojazdów elektrycznych do prawie czterysta pięćdziesiąt watogodzin na kilogram, co oznacza prawie dwukrotność mocy przy tej samej powierzchni i ułamku masy. Efekt? Lżejsze samochody, większy zasięg, lepsze prowadzenie, niezrównane przyspieszenie. Te nowe ogniwa Toyoty są około trzydzieści procent lżejsze i piętnaście procent mniejsze niż pakiety stosowane w obecnych samochodach elektrycznych serii B Z. Ale nie chodzi tylko o kompaktowość. Konstrukcja półprzewodnikowa sprawia, że akumulator jest wystarczająco sztywny, by stanowić element podwozia pojazdu, zwiększając bezpieczeństwo w razie zderzenia i stabilność konstrukcji. Głęboko w środku kryje się ukryta zaleta, która zmienia wszystko. Anoda nasączona grafenem, która praktycznie eliminuje dendryty, mikroskopijne metalowe kolce, które powoli niszczą tradycyjne akumulatory litowo-jonowe i mogą powodować katastrofalne zwarcia. W wewnętrznych testach wytrzymałościowych Toyoty ogniwa te przetrwały ponad dwa tysiące pięćset cykli pełnego naładowania i rozładowania z utratą pojemności mniejszą niż osiem procent.
W praktyce oznacza to ponad milion mil, zanim zauważysz poważny spadek zasięgu. I tu jest haczyk. Działają chłodno. Nawet przy intensywnym ładowaniu z dużą prędkością lub długotrwałej jeździe z dużym obciążeniem, temperatura akumulatora pozostaje stabilna, unikając niekontrolowanych wzrostów temperatury, które od lat nękają media o bezpieczeństwie pojazdów elektrycznych. Przełom Toyoty nie kończy się na samym akumulatorze. Zajęli się całym ekosystemem ładowania. Poznaj system Hypercharge F pięć Toyoty, stację nowej generacji, która może dostarczyć oszałamiającą moc dwa przecinek dwa megawata za pośrednictwem zaawansowanego kabla chłodzonego cieczą. To już nie jest szybkie ładowanie. To przesył energii na poziomie przemysłowym, zarezerwowany kiedyś dla elektrowni i przemysłu ciężkiego. Dzięki niemu samochód elektryczny Toyota z napędem półprzewodnikowym może naładować się od zera do pełna w niecałe pięć minut. Koniec z przerwami na kawę pod przykrywką ładowania. To szybsze niż tankowanie paliwa i o wiele czystsze. Ale oto konfrontacja z rzeczywistością. Globalna sieć energetyczna nie jest przystosowana do radzenia sobie z nagłymi skokami napięcia. Tak ekstremalnymi. Odpowiedź Toyoty? Połączyć każdą stację Hypercharge z niezależnymi od sieci bankami energii, masywnymi, stacjonarnymi akumulatorami półprzewodnikowymi, które powoli pobierają energię z sieci, a następnie uwalniają ją natychmiast po podłączeniu samochodu. Efekt? Brak obciążenia sieci, brak przerw w dostawie prądu i prędkość ładowania, która zapiera dech w piersiach każdemu konkurentowi. Bezpieczeństwo. Często pięta achillesowa akumulatorów o wysokiej wydajności stało się tajną bronią Toyoty. Te ogniwa półprzewodnikowe znoszą ekstremalne warunki. Od minus trzydziestu stopni Celsjusza syberyjskiej zimy po dziewięćdziesięciostopniowy upał pustyni. Nie puchnąc, nie przeciekając ani nie ulegając degradacji. Wystarczy przebić ogniwo, a zamiast zapłonu lub eksplozji po prostu pozostanie nienaruszone. Toyota przeprowadziła nawet testy zderzeniowe kompletnych prototypów w wzmocnionych pojazdach testowych, symulując najgorsze możliwe kolizje zgodnie z najsurowszymi japońskimi normami bezpieczeństwa. Efekt? Ponad dziewięćdziesiąt procent mniejsze rozprzestrzenianie się ciepła w symulacjach pożarów w porównaniu z konwencjonalnymi akumulatorami litowo-jonowymi. W efekcie akumulator nie jest tylko źródłem energii, ale osłoną konstrukcyjną, wzmacniającą podwozie i chroniącą pasażerów w sposób, jakiego nie zapewniał żaden inny pojazd elektryczny. Toyota nie zbudowała po prostu akumulatora, ale energetyczną fortecę na kołach, która może zrewolucjonizować nie tylko samochody elektryczne, ale każdy pojazd zasilany akumulatorem na świecie.
To nie jest marketingowy chwyt. Cicha rewolucja Toyoty w laboratoriach akumulatorów już przygotowała grunt pod globalny wstrząs, który uderzy jednocześnie w producentów samochodów, gigantów energetycznych i dostawców surowców. Ich przełom w technologii półprzewodnikowej eliminuje obawy dotyczące zasięgu, eliminuje problem długiego ładowania i spełnia standardy bezpieczeństwa, które większość inżynierów uważała za fizycznie niemożliwe. Tysiąc mil, pięć minut ładowania, lżejszy, trwalszy akumulator, który nie chce się zapalić nawet przy nadmiernym użytkowaniu. Toyota nie tylko wprowadziła na rynek nowy akumulator, ale zapoczątkowała nową erę. A gdy tylko wiadomość się rozeszła, nawet gdy była jedynie szeptem, fala uderzeniowa przerodziła się w tsunami. W Japonii Panasonic wiedział o tym przed wszystkimi innymi. Nie martwili się, bo już byli w centrum operacji. Kilka tygodni wcześniej po cichu dołączyli do Toyoty, tworząc wspólną pilotażową linię produkcyjną w pobliżu Nagoi. To nie był żaden uścisk dłoni między dostawcą a klientem. To był sojusz przemysłowy, którego stawka była na tyle wysoka, że mogła zmienić prognozy dotyczące udziału w rynku. W Chinach C A T L, gigant branży akumulatorów, przeszedł w tryb awaryjny. Zamknięte spotkania ciągnęły się do późnej nocy. Kadra kierownicza rzuciła się do organów regulacyjnych, desperacko próbując przyspieszyć realizację planu rozwoju układów scalonych. Nie chodziło już o nadrabianie zaległości. Chodziło o przetrwanie. W Detroit G M po cichu zahamował. Ich platforma Ultium, fundament przyszłości ich pojazdów elektrycznych, nagle znalazła się pod ostrzałem. Inżynierowie zostali przeniesieni do działu, w którym mieli analizować patenty Toyoty na elektrolit ceramiczny, szukając luk prawnych. Każdy diagram, każda prognoza zostały ponownie przeanalizowane, a w Wolfsburgu rozdmuchany program akumulatorów Volkswagena nagle wydał się prymitywny, relikt z innej epoki. W ciągu czterdziestu ośmiu godzin raporty analityków zmieniły się z optymistycznych na pełne paniki. Różnica w technologii pojazdów elektrycznych między Toyotą a resztą rynku nie wynosiła już dwóch lat. Wynosiła sześć, może siedem. I nawet to brzmiało hojnie, bo w przeciwieństwie do wszystkich, Toyota nie mówiła o swoich planach. Już to robiła. Podczas gdy rywale wciąż dopracowywali swoje komunikaty prasowe, Toyota gromadziła dowody. Nie w sterylnych laboratoriach, nie w starannie kontrolowanych symulacjach, ale na drogach, w ruchu, na całym świecie. pięćdziesiąt prototypowych pojazdów Toyoty, każdy wyposażony w akumulatory ze stałym elektrolitem, dyskretnie krąży po Japonii, Ameryce Północnej, Europie, a nawet po oblodzonych bocznych drogach Hokkaido.
To nie są samochody koncepcyjne ani ulubieńcy P R-u. To niewidoczne egzemplarze testowe, ukryte na widoku pod komercyjnymi umowami o poufności, zamaskowane jako zwykłe modele produkcyjne. Ale pod maską? Przyszłość już tu jest. Te pojazdy nie tylko nabijają kilometry, wytrzymują palący pustynny upał, mroźne górskie przełęcze, błyskawiczne ładowanie i miesiące intensywnego miejskiego użytkowania. Testy wytrzymałościowe zaprojektowane tak, by rozładować słabsze akumulatory w kilka tygodni. Wczesne dane? Niszczycielskie dla konkurencji. Średni zasięg w rzeczywistych warunkach. dziewięćset pięćdziesiąt osiem mil na jednym ładowaniu. W mieszanych warunkach jazdy, bez ani jednego postoju na ładowanie. I Toyota nie zamierza tego blokować. Zaplanowali już publikację danych na początek przyszłego roku. Jeśli oficjalne dane będą zgodne z tym, co obserwują wewnętrznie, nie tylko trafią na pierwsze strony gazet, ale także wymuszą rozliczenie w sektorze motoryzacyjnym i energetycznym, ponieważ walidacja w warunkach rzeczywistych to kamień milowy, którego nie osiągnęła żadna inna firma. Toyota po prostu przejechała obok. Ale nie chodzi tu tylko o samochody. Toyota nie była pionierem technologii hybrydowej dekady temu, tylko po to, by budować lepsze sedany. Zrobili to, aby zmienić sposób, w jaki świat korzysta z energii. Teraz ta misja wykracza daleko poza drogi. Do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Toyota planuje zintegrować ogniwa półprzewodnikowe ze swoimi domowymi i sieciowymi systemami magazynowania energii, od kompaktowych jednostek mieszkalnych po farmy akumulatorów na skalę przemysłową. Te akumulatory nowej generacji będą lżejsze, chłodniejsze i można je układać w stosy, co obniży koszty instalacji o prawie dwadzieścia procent, a jednocześnie podwoi żywotność. Dla właścicieli domów oznacza to, że dom zasilany energią słoneczną, który kiedyś magazynował energię przez jeden dzień, może teraz zapewnić oświetlenie przez prawie dwa bez uciążliwych dobudówek i kosztownej infrastruktury. A w najdalszych zakątkach globu, od zamarzniętych wiosek na Alasce po wyspiarskie społeczności na Pacyfiku, nowe akumulatory półprzewodnikowe Toyoty umożliwią życie w sto procent odnawialne, niezależne od sieci, ładując się w niecałe dwie godziny z bezpośredniego światła słonecznego. To nie jest prezentacja, to już przełom. To nie tylko modernizacja domu, to systemy uwalniania energii stworzone z myślą o najdalszych krańcach cywilizacji. Działają na tej samej platformie półprzewodnikowej, która napędza kolejną generację pojazdów Toyoty. Dział motoryzacyjny i dział energetyczny.
Toyoty korzystają teraz z tej samej technologii. I oto rynkowy szok. Ten akumulator nie tylko działa lepiej, ale został zaprojektowany inteligentniej od podstaw. Chemia półprzewodnikowa Toyoty nie zawiera kobaltu, niklu i mniej niż pięć procent litu masowo. To natychmiast rozwiązuje geopolityczne pole minowe wokół łańcuchów dostaw rzadkich minerałów. Elektrolit ceramiczny. Opatentowana mieszanka tlenku litu i fosforanu. Jest nietoksyczny, obojętny chemicznie i w pełni kompatybilny z istniejącymi liniami akumulatorów Toyoty o dużej pojemności. Nie ma potrzeby wielomiliardowej modernizacji. Wystarczy nowe materiały w sprawdzonych maszynach. A te materiały? Pochodzą niemal wyłącznie ze źródeł krajowych i pokrewnych. Żadnego kobaltu z Konga, niklu z Indonezji, ani złóż metali ziem rzadkich z zagranicy. Aby jeszcze bardziej zacieśnić ten obieg, Toyota zbudowała nowy zakład produkcji anod w Aichi. To obniża koszty wysyłki o ponad czterdzieści procent i eliminuje miesiące potencjalnych opóźnień spowodowanych globalnym zatłoczeniem w transporcie. Analitycy twierdzą, że ta integracja pionowa nabiera rozpędu, nie tylko w przypadku akumulatorów produkowanych w Japonii, ale całego ekosystemu energetycznego, który powstaje od podstaw na rodzimym rynku. Do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku Toyota planuje produkować osiemdziesiąt procent wszystkich komponentów półprzewodnikowych we własnym zakresie, co uczyni ją najbezpieczniejszym i najbardziej skalowalnym producentem akumulatorów w krajach rozwiniętych. Jeśli Toyota osiągnie ten kamień milowy, stanie się nie tylko producentem samochodów, ale i suwerennym potentatem energetycznym. I nie tylko o tym mówią. Podczas gdy konkurencja wciąż opracowywała notatki strategiczne, Toyota już prowadziła produkcję ogniw ceramicznych na dużą skalę. Dwie linie pilotażowe półprzewodnikowe w ich zakładzie w Motomachi są już uruchomione, w pełni zautomatyzowane, niezwykle wydajne. Z początkową wydajnością dwieście pięćdziesiąt zero opakowań rocznie. To nie są koncepcje, nie prototypy. Pełne opakowania, gotowe do montażu w pojazdach. Ich wewnętrzna stopa wydajności? dziewięćdziesiąt jeden procent. Podczas gdy większość konkurentów nie przekracza siedemdziesiąt procent. To nie jest wynik laboratoryjny. To poziom produkcyjny. Automatyzacja to tajna broń. Robotyzacja obsługi ceramicznych arkuszy elektrolitycznych. Brak narażenia na wilgoć. Szczelne linie montażowe obsługiwane przez sztuczną inteligencję i kontrolę jakości. Koszty robocizny spadły o sześćdziesiąt procent na opakowanie. Prędkość wzrosła dwukrotnie. Błąd ludzki? Wyeliminowany. A Japonia to dopiero początek. Kolejnym krokiem jest nowa gigafabryka akumulatorów Toyoty w Tajlandii. Od samego początku zbudowana specjalnie pod produkcję wyłącznie w technologii półprzewodnikowej.
Żadnych starszych linii litowo-jonowych, żadnych systemów hybrydowych. Czysty, od podstaw projekt dla ery akumulatorów, które zastępują te, które znamy od trzydziestu lat. Do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ta fabryka wypuści na rynek pierwszy model Toyoty z w sto procent ceramiczną architekturą półprzewodnikową. Pojazd, który ma już swoją nazwę w murach firmy i datę premiery zaznaczoną w kalendarzu. Oznaczony kodową nazwą Toyota X jeden. To nie tylko kolejny elektryczny S U V. To pierwszy w historii Toyota zbudowany całkowicie od podstaw, w sto procent z ogniwami paliwowymi, który nie tylko łamie zasady, ale wręcz je zmienia. Ponad tysiąc dziewięćset kilometrów zasięgu w rzeczywistych warunkach. pięć minut do pełnego naładowania. Cena poniżej trzydzieści zero dolarów amerykańskich. To nie ewolucja. To ciche wyginięcie silnika spalinowego. X jeden wykorzystuje rewolucyjną technologię Toyoty polegającą na integracji ogniw z ramą, zamieniając pakiet półprzewodnikowy w rdzeń konstrukcyjny pojazdu. Bez zbędnego balastu, bez nadmiaru metalu. Cała platforma jest o dwadzieścia osiem procent lżejsza niż w RAV cztery, a jednocześnie mocniejsza, sztywniejsza i bezpieczniejsza. Ponieważ od samego początku była projektowana z myślą o produkcji masowej, Toyota spodziewa się, że X jeden stanie się jej najlepiej sprzedającym się samochodem w historii, wyprzedzając nawet Corollę. Podczas gdy Toyota dynamicznie się rozwijała, znaczna część branży zamarła. Tradycyjni producenci samochodów, którzy zainwestowali miliardy w ogniwa litowo-jonowe, nagle znaleźli się w posiadaniu wczorajszej technologii. Fabryki zoptymalizowane pod kątem starej chemii wyglądały teraz jak aktywa bez pokrycia. Spółki joint venture zostały ponownie ocenione. Plany ekspansji zostały odłożone na półkę. Giganci branży akumulatorowej, tacy jak Cartel, L G I S K On, starali się rozpocząć rozmowy z Toyotą w sprawie licencjonowania jej patentów na ceramiczne elektrolity. Ci sami krytycy chemii twierdzili kiedyś, że nigdy nie uda się osiągnąć stabilności na dużą skalę. Teraz chcą go wprowadzić. A cena wejścia? Plotki branżowe mówią o ponad czterech miliardach dolarów za podstawową umowę licencyjną. Potem nastąpił szok rynkowy. W ciągu zaledwie trzech dni handlowych wartość akcji Legacy E V i akumulatorów spadła o ponad czterdzieści sześć miliardów dolarów. Startupy promujące chemikalia nowej generacji, anodę krzemową, Joni Sodu, litowo powietrze straciły zainteresowanie inwestorów z dnia na dzień. Jeden z analityków podsumował to w sześciu słowach. To już nie jest konkurencja, to konsolidacja. Przywództwo Toyoty, zazwyczaj mierzone w oświadczeniach, wygłosiło jedno proste stwierdzenie, które znalazło odzwierciedlenie w rozmowach z inwestorami i nagłówkach gazet.
Nie ulepszyliśmy samochodu. Zakończyliśmy kompromis. I o to właśnie chodzi. Stacje ładowania? Mniej istotne, skoro można je naładować w pięć minut. Degradacja baterii? Praktycznie wyeliminowana. Kontrowersje związane z wydobyciem kobaltu? Zniknęły. Czterokontynentalne łańcuchy dostaw? Zastąpione krajową produkcją zasilaną energią odnawialną. Toyota nie tylko zdefiniowała na nowo baterię, zmieniła również ekonomikę mobilności. Załamało harmonogramy, zniweczyło prognozy i ominęło pięcioletnią lukę technologiczną, którą branża uważała za nie do przełamania. A X jeden to dopiero początek. Do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku technologia półprzewodnikowa Toyoty wykroczy daleko poza samochody, obejmując domowe sieci energetyczne, megapakiety sieciowe, a nawet platformy kosmiczne. Wyobraź sobie wioskę na Hokkaido, odciętą od sieci, działającą przez wiele dni dzięki zmagazynowanej energii słonecznej. Wyobraź sobie kontenerowce przemierzające oceany bez kropli paliwa. Wyobraź sobie samoloty elektryczne o zasięgu, który kiedyś uważano za niemożliwy. To nie teoria. To już jest testowane. Wtajemniczeni sugerują, że dział lotnictwa i kosmonautyki Toyoty rozważa zastosowanie ogniw ceramicznych w dronach nowej generacji i statkach latających na dużych wysokościach, gdzie stosunek masy do energii jest głównym wąskim gardłem. Wszystko zaczęło się od jednej decyzji o porzuceniu starej mapy drogowej i budowaniu przyszłości dziesięć lat przed terminem. Branża motoryzacyjna nie skupia się już tylko na mocy czy designie. Liczy się gęstość magazynowania, szybkość ładowania i integracja z siecią elektroenergetyczną. Kto ma baterię, ten ma przyszłość. Toyota nie jest teraz tylko w wyścigu. Jedzie sama. Era litu dobiegła końca. Rozpoczęła się era ogniw półprzewodnikowych. A w przypadku Toyoty nie jest to trend. To pisze kolejny rozdział w historii mobilności. Jeśli myśleliście, że to szaleństwo, to jeszcze nic nie widzieliście. Toyota dopiero zaczyna. My też. Kliknij ten przycisk Lubię to. Zasubskrybuj i zadzwoń, aby nie przegapić kolejnego rozdziału rewolucji. Droga przed nami szybko się zmienia i warto być w pierwszym rzędzie.